Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na lekcji zdalnej Twierdzenie Pitagorasa, myślnik zadania. I teraz tak, od czego zaczniemy? Zaczniemy od przypomnienia pewnych rzeczy. Jeżeli mamy trójkąt prostokątny, to jeżeli mamy coś takiego, to kwadrat jednej przyprostokątnej plus kwadrat drugiej przyprostokątnej równa się kwadrat przeciwprostokątnej. I ten najdłuższy bok właśnie nazywamy przeciwprostokątną. To jest przeciwprostokątna. Przeciwprostokątna. A to są nasze przyprostokątne. Czyli to są przyprostokątne. Taka jest nazwa. Przyprostokątne. I teraz mam taką nadzieję, że pierwszy temat był dla Was w miarę jasny, zrozumiały. Przećwiczyliście to twierdzenie Pitagorasa na prostych trójkątach. I ja Wam tutaj nagrałem taki filmik, który właśnie robi troszkę trudniejsze przykłady. I mamy takie polecenie. Oblicz obwód i pola figur. I tutaj mamy w podpunkcie A romb, w podpunkcie B jest równoległobok, a w podpunkcie C jest trapez. I teraz czym charakteryzuje się romb? Romb charakteryzuje się tym, że wszystkie długości to są po prostu takie same tutaj boków i ja nazwałem sobie A, oczywiście mogłem nazwać X albo inną literą. I teraz zobaczcie, stosujemy twierdzenie Pitagorasa, ale uwaga, jakie są oznaczenia? Ten bok przy kącie prostym to jest na przykład piątka. Znaczy może ten, oto jest nasza piątka, to jest nasza dwunastka, a najdłuższy bok to jest u nas A. Czyli liczymy do końca. 25 plus 149 równa się a kwadrat, czyli 169 równa się a kwadrat. No i teraz najlepiej znać na pamięć albo zgadu zgadula, jaka liczba do kwadratu da 169, to liczbą będzie 13 cm. I teraz policzmy obwód, będzie łatwo. OB to się równa 4 razy 13. Jak pomnożymy to pisemnie, to wyjdzie 52 cm. A jaki był wzór na pole rombu? Wzór na pole rombu to jest, moi drodzy, przekątna razy przekątna na 2. Czyli E i F to są po prostu przekątne. No to zobaczcie, ile wynoszą przekątne. Ta przekątna wynosi 12 plus 12 to jest oczywiście 24, a ta przekątna wynosi 5 plus 5, czyli 10, dzielony na 2. 24 na 2 to jest, moi drodzy, 12, 12 razy 10 to jest 120. I to już jest pierwsze zadanie, 120 cm do kwadratu. Czyli jeszcze raz skupmy się na tym kroku, jeszcze raz go umówmy. Czyli zobaczcie, piątka to jest to samo co B. Dwunastka to jest to samo co A. A A to jest to samo co C. Czyli tak możemy sobie tutaj oznaczyć. Próbujemy kolejne zadanie. Tutaj mamy równoległobok. Równoległobok charakteryzuje się tym, że ma boki parami równe, czyli zobaczcie, co się będzie pojawiać. Wezmę może inny kolor. Jeżeli tu jest ósemka, to i tutaj jest ósemka.
A jeżeli tu jest 45 stopni, to i tutaj jest 45 stopni. I teraz tak, co możemy tutaj wykombinować dalej? Jeżeli tu jest ósemka, a tu jest 45 stopni, to miara tego kąta to będzie 180 odjąć 90, odjąć 45 stopni. Czyli jest 90 odjąć 45, to jest 45 stopni, czyli wiemy, że te długości są takie same. Możemy sobie wprowadzić x. I teraz tak, weźmy sobie czarny. Jak policzyć tego x? Zobaczcie, korzystamy znowu z Pitagorasa. Mamy to do kwadratu plus to do kwadratu równa się to do kwadratu, czyli piszemy x kwadrat plus x kwadrat równa się 8 kwadrat. X kwadrat plus x kwadrat to jest 2x kwadrat równa się 8 do kwadratu 64, dzielimy na 2, czyli x kwadrat równa się 32. I teraz, czy znacie liczbę, która podniesiona do kwadratu da 32? Trzeba ją po prostu znaleźć. Czyli robimy tak zwany rozkład. 32 i tutaj jest dzielenie. Na 2 to jest 16, na 2 to jest 8, na 2 to jest 4, na 2 to jest 2 i na 2 to jest 1. I teraz piszemy x kwadrat to się równa. No i możemy napisać, moi drodzy, że to jest 2 do kwadratu, dalej razy 2 do kwadratu i razy 2. I teraz wszystko możemy spierwiastkować. Czyli x to się równa pierwiastek z 2 do kwadratu razy 2 do kwadratu razy 2. I teraz odwołuję się do waszej wiedzy z potek i pierwiastków. Wszystko możemy osobno spierwiastkować. Każdy z tych trzech elementów, czyli zobaczcie, co wam wyjdzie. Wyjdzie wam 2 razy 2 to jest, stąd będzie nam 2 razy 2 to 4, 4 pierwiastka z 2, tak. I teraz co trzeba zrobić dalej? Możemy już policzyć oczywiście obwód, bo obwód będzie bardzo łatwo do policzenia, bo to będzie 8 plus 8, czyli 8 razy 2, dodać 2 razy 4 pierwiastka z 2. Czyli 8 razy 2 to jest, moi drodzy, 16. 16 plus 8 pierwiastka z 2. I już tego nie dodajemy. A teraz pytanie, jak policzyć pole? Zobaczcie, jaką tutaj macie fajną figurę. Czy musimy liczyć wysokość? No nie musimy. Dlaczego nie musimy? Bo ten równoległobok to są dwa pola trójkątów. Wy wzór na pole trójkąta znacie, czyli piszemy pole równoległoboku, napiszę w skrócie równ, kropka, równa się. I teraz zobaczcie, to jest to razy to na 2, bo to jest x razy x na 2, to jest pole tego trójkąta. I teraz drugi jest taki sam. Tutaj też jest kąt prosty. Dlaczego tutaj jest kąt prosty? Dlatego, że suma kątów przy jednym ramieniu musi wynosić 180 stopni. To też odwołuję się do waszej wiedzy, którą gdzieś tam macie, czyli tutaj jest łącznie 180 stopni, czyli tutaj jest znowu x, tu jest x, czyli macie dodać x razy x na 2.
Równa się, i teraz zobaczcie, x razy x to jest x kwadrat i x kwadrat jest tutaj policzony, czyli to jest 32 na 2. Dodać 32 na 2, czyli 16 plus 16 to jest po prostu 32. Przechodzimy do kolejnego zadania z trapezem. Jak policzyć trapez? Najpierw liczymy sobie długość boku, którą tutaj, to jest oczywiście kąt prosty, nazwiemy sobie x. No i zaczynamy liczyć. Czyli mamy 8 do kwadratu plus x do kwadratu równa się 17 do kwadratu. Czyli 64 plus x kwadrat równa się 289, czyli x kwadrat równa się 289 odjąć 64, czyli mamy, moi drodzy, 225, czyli x wynosi 15. Najlepiej nauczyć się wszystkich potęg od dziesiątki do na przykład 25 do kwadratu na pamięć. Wtedy łatwo Wam to będzie wpadać. I teraz tak, jeżeli tu macie 15, to przydałoby się znaleźć jeszcze ten bok, który nazywa się y. Ja go zaznaczę na czerwono. I można narysować tutaj taką długość. I teraz tak, zobaczcie, skoro tu jest 15, tutaj jest 8, to pytanie, jaka jest ta długość między tym a tym? No widzimy, że to jest szóstka, czyli zaznaczmy na przykład na niebiesko, że ta długość to jest szóstka. Pytanie, ile wynosi ta długość? Skoro tu jest 15 całość, to tu musi być 15 odjąć 6, czyli po prostu 9. I układamy kolejnego Pitagorasa. Jaki Pitagoras będzie tym razem? Tym razem będzie Pitagoras na ten trójkąt. Czyli zobaczcie, tutaj jest 9, tu jest 8, a tu jest y, czyli piszemy 9 do kwadratu plus 8 do kwadratu równa się, moi drodzy, y do kwadratu. Czyli 81 plus 64 równa się y do kwadratu. 81 plus 64 to jest w matematyce 145. 145 równa się y do kwadratu i robimy rozkład. Piszemy 145 i dzielimy na 3. No, podzielmy sobie to tutaj. Ja się posłużę kalkulatorem, żeby pewne rzeczy przyspieszyć. 45, no na 3 się nie podzieli, przepraszam, na 5 się podzieli. 145 podzielmy na 5, no to będzie 29. Ale 29 już się na nic nie podzieli, czyli zobaczcie, jaka będzie fajna rzecz. Y to się po prostu będzie równał, tutaj zostanie jedynka, pierwiastek ze 145. I teraz liczymy obwód. Obwód takiej figury to jest, moi drodzy, suma wszystkich boków, czyli po kolei 8 plus 15, 8 dodać 15, dodać pierwiastek ze 145, dodać 6. No i teraz jedziemy. 8 plus 15 to 23, plus 6 to 29, plus pierwiastek ze 145. No i teraz pole. Jaki jest wzór na pole trapezu? To jest po prostu A plus B razy h na 2. Co to jest A i B? A i B to są podstawy, h to jest wysokość. Czyli zobaczcie, podstawa to jest 15 plus 6. 15 dodać 6 na 2, to w nawiasie, razy wysokość, która wynosi u nas 8. No i wyliczamy do końca. 5 plus 6 to jest 21. Dwójka z ósemką się skróci, tu zostanie 4. 21 razy 4 to jest, moi drodzy, 84. I teraz, które zadania warto sobie przećwiczyć? No tutaj ja Wam wcześniej mówiłem, żebyście robili te zadania, ale myślę, że jeszcze raz spróbujecie właśnie popatrzeć. To są zadania na stronie 273, to jest pierwsze zadanie na stronie 273 z Waszej książki. Tak samo możecie kombinować zadanie, no drugie można powiedzieć, na stronie 274. No i ćwiczyć sobie te ćwiczenia, które tutaj macie, szczególnie ćwiczenie pierwsze można sobie robić i patrzeć, czy Wam to wyjdzie. Czyli tu jeszcze jest ćwiczenie pierwsze na stronie 271. Czyli na bazie tego można próbować robić. Na dzisiaj tyle. Dziękuję za Waszą uwagę. Trzymajcie się.